Hej, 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 z tej strony Iwa, witam serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, na początku, zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, chciałam bardzo serdecznie podziękować panu Sławomirowi W. za przesłanie donata w wysokości 5 euro i 24 centów. Jest to stawka przeliczona na eura. Bardzo dziękuję za wsparcie mojego kanału. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o kasztanowcu. Może zaczniemy tak od początku, żeby Wam przybliżyć, jaka jest historia tego drzewa, skąd się ono wzięło u nas w Polsce. A więc kasztanowiec pochodzi z Azji i w Polsce jest uprawiany jako takie ozdobne drzewo w zasadzie od XVI wieku. Znaleźć go możemy w parkach, znajdziemy go w miejscach ogólnodostępnych, aczkolwiek czasami zdarzy się, że jakiś wyjątek znajdziemy gdzieś pod lasem i takie właśnie proponowałabym Wam wyszukiwać miejsca, gdzie tereny są w miarę czyste, nieskażone przez człowieka, przez działalność człowieka. Chciałabym Wam dzisiaj troszeczkę przybliżyć właściwości i działanie tego kwiatu. Również troszeczkę powiedzieć o korze, wyciągi z kwiatów i kory, bo również stosować można tutaj korę oraz liście, aczkolwiek liście jakoś tak specjalnie niekoniecznie, dlatego że tych właściwości pozytywnych, które mają wpływ na nasz organizm, jest mniej, dlatego głównie stosuje się wyciąg z kwiatków. Wyciąg z kwiatów kasztanowca i tutaj mam na myśli również kwiaty żywe, które jeszcze nie są wysuszone, oraz susz, który już jest przygotowany. Możemy przyjmować przy wielu schorzeniach i to jest swego rodzaju, można by było powiedzieć, że bomba energetyczna i wzmacniająca nasz organizm, która odbudowuje w zasadzie nasze ciało, nabieramy witalności, nabieramy energii. Bardzo często w medycynie ludowej był wykorzystywany napar z kwiatu kasztanowca do leczenia na przykład rwy kulszowej, czy w przypadku osób, które miały reumatyzm również, że był ten napar wykorzystywany. Kora jeszcze można by było powiedzieć, że tych związków, które pomagają nam oczyścić organizm, ma w sobie więcej, więc tutaj polecałabym korę w przypadku zatruć i problemów takich ekstremalnych z żołądkiem. Możemy ratować się tymi naparami, żeby oczyścić nasz organizm. Działa bardzo podobnie jak liść orzecha włoskiego. To właśnie w korze najwięcej zawartych jest składników, które mają działanie przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Są substancje, które mają działanie przeciwbakteryjne, czyli w przypadku zatrucia fantastyczna sprawa. Można to mieszać również z kwiatami i z liściami kasztanowca, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby ta kora była z takich młodych gałązek. Jeżeli chodzi o liście, no to wtedy zbieramy w tym samym okresie czasu, czyli na początku pączkowania liści, czyli w momencie, kiedy pojawią się młode liście, w chwili, kiedy pojawią się pierwsze kwiaty. Wtedy zbieramy korę, wtedy zbieramy liście. Oczywiście w momencie, kiedy rozkwitną kwiaty, zbieramy również kwiaty. Kwiaty możemy suszyć. Przeciwzapalne i wzmacniające. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, kiedy mamy na przykład anginę, jesteśmy chorzy na grypę przewodu pokarmowego, tak było w medycynie ludowej, w momencie, kiedy źle trawił nam żołądek, myśmy zgagę, mieliśmy takie właśnie symptomy i dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego, podawano napar z kwiatu kasztanowca. Napar ten możemy stosować również jako płukankę w zapaleniach jamy ustnej, przy zapaleniu gardła. Po pierwsze, pić napar, który jest przeciwzapalny i już samo to nam pomoże oraz od środka wzmocni nasz organizm oraz pozbędziemy się bakterii, które są w naszej jamie ustnej i poprawi to stan naszych dziąseł. Już w medycynie ludowej, w momencie, kiedy pojawiała się opuchlizna na nogach albo żylaki, czy przysłowiowo nas przewiało i czuliśmy ból w okolicy krzyżowej, stosowano właśnie napary z kory i z kwiatu. Ja jakoś specjalnie nie mam takich typowych dolegliwości, jak na przykład żylaki, czy nawet problemu również z odmrażeniami, bo przy odmrożeniach również można te napary pić, to nam wzmocni organizm, pomoże nam szybciej zregenerować nasze komórki, ale czasami mam problem z żołądkiem i ten żołądek niestety daje o sobie znać, więc kilka kwiatostanów przyniosłam do domu i będziemy suszyć. Kiedy zbierać? Zbierać w momencie kwitnienia. Tylko pamiętajcie o tym, żeby to nie było jakoś tak specjalnie późno, więc w momencie, kiedy jeszcze nie pojawią się pierwsze owoce. Słuchajcie, macie jeszcze czas, macie jeszcze troszeczkę czasu, możecie jeszcze tych kwiatków nazbierać. Kwiatki oddzielamy od łodyżek, rozkładamy na papier i w ten sposób suszymy. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że jeżeli zawiesimy go w takim luźnym pęczku, I będziemy chcieli suszyć jak tradycyjne inne zioła w taki tradycyjny sposób, no to niestety te kwiatki nam odpadną i po prostu zostanie nam sama ta łodyżka. Stosowano przy oparzeniach, przy odmrożeniach i wierzono, że wyciąg z kory jest w stanie zregenerować również tą zewnętrzną tkankę, która jest uszkodzona. Niwelowało to w jakimś stopniu uszkodzenie skóry. No w dzisiejszych czasach mamy mnóstwo maści, mamy mnóstwo innych specyfików, które możemy kupić w aptece. Coraz częściej niestety wybieramy właśnie aptekę, zapominamy o takich dobrodziejstwach natury, które w zasadzie sami możemy przynieść do domu i nie musimy w ogóle za to płacić. To jest podstawowy błąd każdego człowieka, że idziemy na łatwiznę, po prostu kupimy sobie dany specyfik, jeszcze chemiczny, dokarmiamy firmy farmaceutyczne, napędzamy jeszcze ten konsumpcjonizm, napędzamy tą sprzedaż, trujemy siebie, trujemy dzieci, trujemy rodziny i nie do końca jesteśmy przekonani potem, no bo przecież tyle się mówi, że to jest wcale niedobre, że to jest szkodliwe i tak dalej, ale ja bym Was namawiała do tego, żebyście spróbowali. I w momencie, gdy się pojawią właśnie takie dolegliwości, na przykład ze strony układu pokarmowego, albo się zatrujecie, macie biegunkę, spróbujcie popić sobie napar z kasztanowca, on Wam nie zaszkodzi. Czyli zbieramy kwiecień, maj, w zależności od temperatury. Wiecie, teraz mamy strasznie brzydką pogodę, jest zimno, jest deszczowo, więc stale ten kasztanowiec kwitnie, możecie jeszcze sobie nazbierać. Ale jeżeli jest ciepło, on dość szybko, intensywnie przekwita, więc jeżeli zapowiada się ciepła wiosna, no to już czasami z końcem kwietnia kwiatków nie ma. Więc to też zależne jest od pogody i od temperatury na zewnątrz, moi drodzy. Jeżeli chodzi o suszenie, jak wcześniej już wspominałam, suszymy na papierze w temperaturze pokojowej, w zacienionym miejscu, nie na słońcu. Przechowujemy w szklanym pojemniku. A jeżeli chodzi o parzenie, moi drodzy, no to jedna płaska łyżeczka, taka do herbaty. Powiedziałabym na taką mniejszą szklankę 200 ml możecie wypić tak jak herbata, taki napar. Jeżeli chodzi o korę, no to wtedy należy już niestety, ale troszeczkę czasu na przygotowanie tego wyciągu poświęcić. Włożyć do garnka, zalać zimną wodą korę i tutaj ilość jest około 3 gram. Tą wodę doprowadzimy do wrzenia, pogotujemy na bardzo małym ogniu pod przykryciem około 10 minut odstawimy. Musimy to wystudzić, przefiltrujemy i wtedy możemy spożywać wyciąg z kory, który jest ugotowany, dlatego że zalanie kory tylko gorącą wodą niczego nie zmieni.
nie wydobędziemy tego, co jest najlepsze w tej korze. A dlatego często ludzie, ja też w pewnym sensie idę na łatwiznę i pozbieram kwiatki i po prostu te kwiatki wykorzystam w przypadku pojawiających się dolegliwości. Jeżeli mamy problemy z cerą albo nasze dziecko ma problemy z cerą, jest to nastolatek, który ma trądzikową skórę, warto by było przemyć właśnie takim naparem z kwiatów twarz, oczywiście wykonując próbę alergiczną, czyli na przykład gdzieś przy uchu posmarujemy sobie niewielki fragment twarzy, tak żeby zobaczyć, czy nie wystąpi alergia, ale po prostu jako tonik, dzięki któremu pozbędziemy się zaskórników, pozbędziemy się trądziku. Jest to przeciwzapalne, jest to antybakteryjne, ściągające, więc trzeba pamiętać również o kremie nawilżającym po stosowaniu właśnie takiego toniku. Ten tonik możemy stosować bezpośrednio na tampon, nasączyć czystą twarz, która jest umyta i porządnie osuszona. Przecieramy takim tonikiem, pozostawiamy na 5 minut do wyschnięcia, zmyjemy czystą wodą, nakremujemy sobie twarz kremem nawilżającym i to powinno w jakimś stopniu nam pomagać. Jest jeszcze możliwość wykonania nalewki, ale tutaj raczej poczekam na owoce i pokażę Wam to w innym odcinku. Moi drodzy, odcinek nie był jakoś specjalnie długi. Cieszę się, że jest nas coraz więcej. Przekroczyliśmy już 13 tysięcy subskrypcji. Bardzo mnie cieszą Wasze komentarze, moi drodzy. Cieszę się, że oglądacie filmy do końca. Widzę to w komentarzach, widzę to po tym, jak komentujecie, co piszecie. Jestem bardzo zadowolona, że filmy Wam się podobają. Naprawdę mnie to bardzo cieszy. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!